Urszula Bartelik dorabiała do budżetu domowego, podejmując się różnych prac sezonowych. W lipcu 2004 roku zbierała grzyby w pobliskim lesie, które później sprzedawała. Niestety z kolejnego grzybobrania kobieta już nie wraca. Jej ciało odnajduje przypadkowa osoba. Rozpoczynają się poszukiwania zabójcy 47-letniej Urszuli Bartelik. Czy uda się złapać sprawcę? Zostań i posłuchaj. Dzisiaj zabieram Was do Stężycy, wsi położonej w środkowej części województwa pomorskiego, w powiecie kartuskim, w samym centrum Pojezierza Kaszubskiego. Był lipiec 2004 roku. W jednym z domków jednorodzinnych mieszkała rodzina Bartelików. Małżeństwo Urszula i Edmund wychowywali wspólnie szóstkę swoich dzieci. Para poznała się na potańcówce prawie 30 lat temu. Od razu wpadli sobie w oko i od tamtej pory byli nierozłączni. Nawet po niespełna 3 dekadach bycia razem cały czas bardzo mocno się kochali i okazywali sobie szacunek. Sąsiedzi wiedzieli, że Bartelikowie to dobre małżeństwo. Dla przykładu, gdy Edmund zajmował się pracami ogrodowymi przy obejściu, to Urszula często mu towarzyszyła tylko po to, by móc być przy nim i go wspierać. W ich domu panował klasyczny podział obowiązków. Edmund był tak zwaną głową rodziny. To on pracował i zapewniał swoim bliskim pieniądze na utrzymanie. Mężczyzna był zatrudniony jako kierowca w PKS-ie. Urszula pełniła tak samo ważną rolę. To na jej głowie spoczywało wychowywanie dzieci oraz dbanie o dom. Kobieta była bardzo dobrą i zaradną gospodynią. Opisywana była w źródłach również jako kochająca żona i matka. Pensja mężczyzny nie zawsze jednak wystarczała rodzinie na opłacenie wszystkich podstawowych potrzeb. Małżeństwo nigdy nie żyło ponad stan. Liczyli każdy grosz i nie trwonili pieniędzy na niepotrzebne wydatki. Przy szóstce dzieci każda wydana złotówka musiała być przemyślana dwa razy. Potrzeby ich pociech w różnym wieku były coraz większe. Dwoje najstarszych dzieci, by pomóc swoim rodzicom, również podjęło pracę. Latem i jesienią do budżetu domowego dokładała się także Urszula. Zbierała jagody i grzyby, które później sprzedawała albo w stężyckim skupie, albo osobiście przy drodze. Zimą natomiast kobieta własnoręcznie robiła stroiki na święta. Nie czuła, że robi coś z przymusu. Ula uwielbiała grzybobranie. Tak samo miała talent do rękodzieła. Możliwość zarabiania na pasji było idealnym wyjściem z ich kłopotów finansowych.
Taki układ zaczął się bardzo dobrze sprawdzać w rodzinie Bartelików. Edmund pracował na stałe jako kierowca, a żona i dzieci podejmowały się różnych prac sezonowych. W lipcu 2004 roku małżeństwo postanowiło, że pieniądze, które uda się Uli zebrać ze sprzedaży grzybów, przeznaczą na pierwszą i kolejne raty za pralkę i lodówkę, które zamierzali kupić. Mimo że okres wakacyjny nie był najlepszym okresem do grzybobrania, to Urszula miała już swoje sprawdzone miejsce, gdzie pojawiały się pierwsze kurki czy borowiki. Było to kilka kilometrów od domu rodziny. 10 lipca w sobotę Ula wstała wczesnym rankiem. Uszykowała się i rowerem pojechała na grzyby do pobliskiego lasu. Liczyła, że tego dnia zarobek może być całkiem dobry, w końcu to był weekend, na drogach samochody kursowały częściej niż w ciągu tygodnia. Musiała więc wstać już o świcie, by móc jak najszybciej usiąść przy drodze i sprzedać swoje zbiory przejeżdżającym kierowcom. Ten dzień, jak się później okaże, miał być inny niż wszystkie. Przed godziną 8 rano do dyżurnego policji w Kartuzach zgłasza się pewien mężczyzna. Tłumaczył, że jest kierowcą ciężarówki. Gdy przejeżdżał trasą Gołubie-Stężyca, miał natknąć się na ciało kobiety, które leżało około 20 metrów od skraju drogi. Wszystko wskazywało na to, że nie żyła. Zgłoszenie zostało natychmiast przyjęte. We wskazane miejsce od razu wysłano patrol policji. Funkcjonariusze odnaleźli ciało kobiety, o którym mówił im dzwoniący mężczyzna. Było jasne, że podejmowanie jakiejkolwiek próby pierwszej pomocy nie miałoby sensu. Znaleziona kobieta nie żyła. Jej zwłoki były częściowo roznegliżowane. Obok niej leżał rower oraz słoik i siatka z grzybami, które zdążyła zebrać. Niedaleko leżała również torebka. Ze znajdujących się w środku dokumentów policjantom udało się ustalić tożsamość ofiary. Była to 47-letnia Urszula Bartelik. Około południa policja poinformowała Edmunda o śmierci jego żony. Mężczyzna razem z jedną z córek został zawieziony na miejsce zbrodni. Od razu rozpoznał zwłoki swojej Uli. Widok jego ukochanej był dla niego wstrząsający. O mało nie dostał zawału. Zwłoki na polecenie prokuratora zostały przewiezione do Zakładu Medycyny Sądowej Akademii Medycznej w Gdańsku. Od początku z ustaleń śledczych wynikało, że kobieta padła ofiarą zabójcy. Miał on udusić Ulę paskiem od jej własnej torebki. I choć jej ciało było półnagie, to według przeprowadzonej sekcji zwłok do gwałtu nie doszło. Jednak był to prawdopodobnie zamiar sprawcy, ale według śledczych miał on zostać przez kogoś spłoszony.
Śledczym udało się zabezpieczyć ślady biologiczne sprawcy, a na uchwycie torebki należącej do kobiety odkryto DNA typu męskiego. Na ciele Urszuli nie było śladów walki. Na jej dłoniach były jedynie stare zadrapania. Ula musiała więc zostać zaatakowana z zaskoczenia. Choć nie znaleziono śladów spermy, nie można było wykluczyć tła seksualnego. Motyw rabunkowy został odrzucony niemal od razu. Gdyby sprawca kierował się korzyściami majątkowymi, to zabrałby torebkę z portfelem. Tak się jednak nie stało. Rozpoczęły się poszukiwania mordercy. Do Stężycy zostali ściągnięci najlepsi policjanci z jednostki. Pomagali im policjanci z Komendy Wojewódzkiej w Gdańsku wraz z technikiem kryminalistyki. Policjanci przeszukali w promieniu kilkuset metrów cały teren. Został przeszukany cały masyw leśny. Przesłuchano blisko 100 osób. Sąsiedzi byli przerażeni tym, co się stało. Urszula nie miała żadnych wrogów. Nie było osoby, która życzyłaby jej źle. Poprzedni wieczór spędziła z mężem i z dziećmi w domu. Była zadowolona i zrelaksowana. Na grzyby miała udać się ze swoją siostrzenicą, jednak koniec końców Ula pojechała do lasu sama. Zresztą nie był to pierwszy raz. Ula w ostatnim czasie jeździła tam praktycznie cały czas, zarówno sama, jak i z kimś. Nigdy nie wydarzyła się żadna sytuacja, po której Urszula mogła czuć niepokój czy lęk. Znała ten teren i wiedziała, jak się po nim poruszać. Zresztą nie tylko ona. Wiele osób dorabiało w ten sam sposób. Okolica była zawsze spokojna. Kto mógł więc targnąć się na życie Uli? Czym sobie na to zasłużyła? Pytań rodziło się więcej niż odpowiedzi. Ciężko było znaleźć jakikolwiek punkt zaczepienia. Nie było wiadomo, czy sprawca zjawił się w tym lesie pierwszy raz, czy może od jakiegoś czasu już obserwował Ulę. Nie wiadomo, czy kobieta znała swojego oprawcę i dlatego nie walczyła, czy może właśnie mężczyzna czaił się na nią i zaatakował, gdy kobieta najmniej się tego spodziewała. Kolejne pytanie, czy sprawca był sam? Może ktoś mu pomagał? Policja nie wiedziała, gdzie szukać odpowiedzi na wszystkie te niewiadome. Wkrótce na policję zgłosił się świadek, który zeznał, że o godzinie 6:47 w dniu, kiedy zginęła Ula, widział Urszulę jadącą rowerem na grzyby. Mężczyzna miał stać wtedy w pobliżu i czekać na samochód. Widział ją po raz kolejny 8 minut później. Jechał już wtedy autem, na które czekał wcześniej. Kobieta miała znajdować się około 200 metrów od miejsca, w którym później znaleziono jej zwłoki.
Znaleźli się również świadkowie, którzy mieli widzieć kręcących się w okolicy podejrzanych mężczyzn. Na podstawie zeznań świadków zostały sporządzone dwa portrety pamięciowe. Jeden z mężczyzn miał około 50 lat, 170 cm wzrostu i był schludnie ubrany w sweter z włóczki w jasnych kolorach. Drugi mężczyzna, młodszy, około 30 lat, wysoki, ponad 180 cm wzrostu. Obaj mężczyźni poruszali się na rowerach. Jednak i taki opis prawdopodobnych sprawców nie przybliżył policji do ujęcia mordercy. Udało się im jednak odtworzyć profil DNA podejrzanego o morderstwo ze znalezionych śladów biologicznych. 2 tygodnie po znalezieniu zwłok Urszuli zmarł jej ojciec. Nie wytrzymał bólu, z jakim się mierzył po stracie córki. 4 miesiące później Edmund pojawił się w telewizyjnym programie Magazyn Kryminalny 997. Prosił o pomoc w znalezieniu zabójcy jego żony. Nadal buzowały w nim silne emocje. Nie mógł powstrzymać łez. Mieszkańcy Kaszub bali się wchodzić do lasu. Zarówno zapaleni grzybiarze, jak i turyści bali się odwiedzać te miejsce. Po wioskach szybko rozniosła się plotka o seryjnym zabójcy grasującym w lesie. Na Kaszubach zapanowała psychoza strachu. Temat zabójstwa Urszuli był na ustach wszystkich. Mówiono o tym w centrach turystycznych, jak i przy budkach z piwem. Do policji w Kartuzach dzwoniły setki zaniepokojonych mieszkańców i turystów. Ludzie nawzajem się nakręcali. Rozpuszczano plotki o rzekomych kolejnych znalezionych zwłokach. Mówiono o następnej kobiecie, ale też o zamordowanym mężczyźnie czy poćwiartowanym dziecku. Policja apelowała wielokrotnie o zachowanie spokoju i niewzbudzanie bezsensownej sensacji. Proszono, by mieszkańcy okolicy nie wychodzili samemu po zmroku lub wcześnie rano. Niestety poszukiwania zabójcy Urszuli nie przyniosły żadnego efektu. Prokuratura postanowiła umorzyć śledztwo, choć śledczy nadal pracowali nad znalezieniem sprawcy zabójstwa. Zbrodnia przez niemal 2 dekady pozostawała niewyjaśniona. Po wielu latach w 2019 roku kryminalni z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, policjanci z Gdańskiego Archiwum X oraz prokuratorzy ponownie wszczęli śledztwo w tej sprawie. Po raz kolejny skrupulatnie przeanalizowali akta umorzonego postępowania. Ponownie przesłuchano mieszkańców Stężycy. W sprawie w 2004 roku został zatrzymany starszy mężczyzna, znany w okolicy narkoman, który dopuszczał się zoofilii. Jednak w tej sprawie miał mocne alibi i policja nie mogła postawić mu żadnych zarzutów.
Mieszkańcy Stężycy zaczęli opowiadać kryminalnym o pewnym 15-letnim wtedy uczniu Dariuszu. Nastolatek miał w 2004 roku, kiedy zginęła Ula, zaczepiać dziewczyny zbierające grzyby. Dariusz P. był przesłuchiwany przez policję w charakterze świadka podczas pierwszych czynności śledczych kilka godzin po odkryciu zwłok grzybiarki. Dariusz znał się z dziećmi Urszuli, mieszkali w jednej miejscowości. Jego starszy brat chodził do jednej klasy z córkami Bartelików. Po zabójstwie jeden z synów małżeństwa nawet rozmawiał z Dariuszem. Podczas rozmowy miał się dziwnie zachowywać, był zmieszany i unikał kontaktu. To jeden z przesłuchiwanych świadków miał wskazywać na powiązanie Dariusza z zabójstwem Urszuli. Mężczyzna sam zgłosił się na komisariat, twierdząc, że widział szesnastolatka bladego, przerażonego i oglądającego się za siebie, biegnącego w stronę domu w zabrudzonym ubraniu. Jednak Dariusz P., gdy był przesłuchiwany w kilka godzin po zbrodni przez doświadczonych policjantów z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, nie sprawiał wrażenia zdenerwowanego. Funkcjonariusze mieli wtedy powątpiewać w jego winę do tego stopnia, że nie zabezpieczyli nawet brudnego ubrania, które jedynie obejrzeli. Śledczy podjęli współpracę z policjantami z Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, którzy wykorzystując nowoczesne metody badań ponownie poddali analizie zabezpieczony w 2004 roku materiał dowodowy. Zabezpieczone na miejscu zdarzenia oraz na ofierze ślady i dowody poddano żmudnej i wnikliwej analizie. Zastosowano współczesne metody badania śladów biologicznych. Funkcjonariusze postanowili sprawdzić, co sam podejrzewany ma do powiedzenia. Zamiast jednak go aresztować, zaprosili go na piwo. Celem tego spotkania miało być zebranie materiału genetycznego Dariusza i porównanie go z tym, który został znaleziony na torebce Urszuli. I to był strzał w dziesiątkę, bo zgromadzony materiał idealnie pasował do tego, który zabezpieczony został w 2004 roku. Dariusz wiedział, że krążąca po Stężycy policja zrobi wszystko, by złapać mordercę Urszuli. Grunt palił mu się pod nogami. Stwierdził, że najbezpieczniejszy będzie za granicą. Postanowił więc wyjechać do pracy w Norwegii. Dariusza udało się jednak zatrzymać w czerwcu 2021 roku. Został zatrzymany podczas akcji policji i Straży Granicznej na gdańskim lotnisku, kiedy przyleciał do Polski. By go schwytać, policja użyła podstępu. Wysłała do niego fałszywą informację o zgonie jego matki. Ten postanowił natychmiast wracać do Polski. Nie zdawał sobie sprawy, że od razu po wyjściu z samolotu zostanie schwytany przez policjantów.
Zatrzymany mężczyzna został doprowadzony do prokuratury okręgowej w Gdańsku. Postawiono mu zarzut zabójstwa. Groziła mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Decyzją sądu został tymczasowo aresztowany, jednak nie na długo. Postępowanie sądowe w sprawie śmierci Urszuli nadal było w toku. Sąd jednak wkrótce uchylił oskarżonemu tymczasowy areszt. W jego opinii dowody nie były wystarczające, by uznać go za winnego. Decyzja wywołała spore zdziwienie. Prokurator prowadząca sprawę zdecydowała się zaskarżyć orzeczoną decyzję. Sąd odwoławczy uwzględnił zażalenie prokuratora. Sąd apelacyjny w Gdańsku na wniosek prokuratury ponownie wydał nakaz aresztowania 35-latka. W marcu 2023 roku Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał za mężczyzną list gończy w celu zatrzymania i tymczasowego aresztowania. Niestety nie tak łatwo było już po raz kolejny aresztować Dariusza, ponieważ ten zaczął się ukrywać. Dzięki wytężonej pracy oraz szeroko zakrojonym poszukiwaniom policjanci z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku ustalili, gdzie ukrywa się Dariusz. Policjanci aresztowali go w jednym z mieszkań na terenie powiatu kartuskiego. Był zaskoczony obecnością policji w jego domu. Nie stawiał oporu. Dariusz P. dostał zarzut zabójstwa, do którego się nie przyznał. Prokuratura Okręgowa w Gdańsku 28 marca 2022 roku skierowała do Sądu Okręgowego w Gdańsku akt oskarżenia przeciwko 34-letniemu Dariuszowi P. Zarzucono mu popełnienie zbrodni zabójstwa 47-letniej Urszuli Bartelik. Prokuratura wnosiła o 12 lat pozbawienia wolności dla oskarżonego oraz 100 tysięcy złotych zadośćuczynienia dla męża zamordowanej. Proces w tej sprawie ruszył dopiero po półtora roku przerwy. Wynikało to z tego, że prokuratura przygotowywała dodatkową opinię dotyczącą śladów biologicznych znalezionych na kurtce ofiary. Rozprawa rozpoczęła się przed Sądem Okręgowym w Gdańsku. Był to proces poszlakowy. Prokuratura skierowała akt oskarżenia sporządzony na podstawie wyników pracy funkcjonariuszy Grupy Archiwum X i Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku. Kluczowym dowodem w sprawie miały być ślady biologiczne pochodzące od Dariusza P., zabezpieczone w dolnej części i na rękawie kurtki ofiary. Obrona Dariusza wnosiła o uniewinnienie. Sam Dariusz wciąż nie przyznawał się do zarzucanego mu czynu.
Sąd Okręgowy w Gdańsku 26 marca 2025 roku wydał wyrok w sprawie Dariusza P. Oskarżony został uniewinniony od zarzutów prokuratury. Sąd uchylił również tymczasowe aresztowanie. Sąd Okręgowy w Gdańsku uznał, że brak było wystarczających podstaw, by skazać Dariusza P. Choć sędzia przyznała, że bardzo długotrwałe postępowanie dowodowe w tej sprawie wykazało, że jest bardzo możliwe, że to właśnie Dariusz P. zabił Urszulę w 2004 roku. Jednak jak mówi sąd, możliwe to zdecydowanie za mało, by uznać go winnym popełnienia tego czynu i go skazać. Według sędzi trudno uznać, że wątły wtedy szesnastolatek mógłby udusić postawną 47-letnią kobietę. Podkreślono, że jako drobny nastolatek nie byłby w stanie udusić kobiety paskiem, nie odnosząc przy tym żadnych obrażeń. I choć osobowość oskarżonego pasowała do profilu sprawcy zabójstwa w Stężycy, to nadal nie przesądzało to o jego winie. Oskarżenie przedstawiło bardzo wiele bardzo solidnych poszlak, jednak nie układało się one w długi, nierozerwalny łańcuch, a tylko taki mógł doprowadzić do skazania. Przez następne kilkadziesiąt minut sędzia wyliczała dowody obciążające Dariusza P. Wskazywała jednak na ich słabości. Oskarżony miał podczas składania wyjaśnień wymyślić wiele wersji na swoją obronę. Każda z tych wersji ze sobą nie współgrała. Najpierw Dariusz zeznał, że w ogóle nie był na grzybach w tamtym czasie. Później miał powiedzieć, że jednak był i zbierał kurki. Choć znalazł się świadek w postaci właściciela terenu, na którym rzekomo przebywał Dariusz, który zeznał, że w tamtym miejscu kurki nigdy nie rosły. Podejrzane było również to, że po 20 latach od tamtych wydarzeń oskarżony miał dokładnie pamiętać, co robił tamtego dnia. Potrafił nawet opisać i narysować ciężarówkę, która rzekomo w tamte miejsce go podwiozła. Z przeprowadzonej dodatkowej opinii dotyczącej śladów biologicznych znalezionych na kurtce ofiary nie wynikało, że ślady zabezpieczone od oskarżonego i ślady znalezione na kurtce ofiary się łączą. Nigdzie indziej śladów genetycznych Dariusza P. nie było. Choć kobieta była częściowo roznegliżowana, śladów DNA nie odkryto na ciele ofiary, na jej bieliźnie ani na pasku, którym uduszono pokrzywdzoną. Biegli stwierdzili, że na tym etapie postępowania nie dało się wskazać, że to oskarżony miałby dopuścić się zarzucanego mu czynu. Sąd zaznaczył, że śledczy przedstawili bardzo wiele solidnych poszlak świadczących o tym, że teza oskarżenia jest trafna. Sędzia powiedziała, że prokuratura wskazała, że nie jest możliwe naniesienie śladów na kurtkę pokrzywdzonej przez biegłych czy policjantów. Sędzia uzasadniała, że wiedzą ze 100% pewnością, że ślad na kurtce pokrzywdzonej znalazł się przed jej zabójstwem i że ten ślad pochodzi od oskarżonego.
Drugim ważnym dowodem przeciwko Dariuszowi P. były zeznania jednego ze świadków, Janusza Esz, który miał widzieć Dariusza w podobnym czasie i miejscu, w którym zginęła Urszula. Sędzia miała również wątpliwości co do pobudek, które miały zachęcić nastolatka do popełnienia zbrodni. Motyw nie był ani rabunkowy, ani seksualny. Do gwałtu nie doszło, a na ciele Urszuli nadal znajdowała się cenna biżuteria, która mogła stanowić łatwy łup. Według sądu motywem zabójstwa nie mógł być również impulsywny charakter Dariusza. Nastolatek miał wcześniej nie dostać pracy w tartaku. Złość więc spowodowana tym faktem mogła zostać przez niego wyładowana od razu na miejscu. Nie musiał w tym celu poszukiwać ofiary, na której mógłby się wyżyć. Dariusz w opinii biegłych miał mieć osobowość zaburzoną, dyssocjalną. Był skłonny do zachowań gwałtownych, impulsywnych. Źle traktował żonę, znęcał się nad nią, był agresywny i lubił dominować. Został zresztą za to w przeszłości skazany. Źle traktował również zwierzęta i popadał w konflikty z przypadkowymi osobami. Również w przeszłości został skazany za pobicie mężczyzny w sklepie. Z drugiej strony, pomimo że nie cieszył się ogólną sympatią otoczenia, to nikt nie wskazywał, że Dariusz mógł być zdolny do pozbawienia kogoś życia. Wszystkie te przesłanki według sądu to za mało, by móc z czystym sumieniem skazać oskarżonego na karę pozbawienia wolności. Dariusz nie był obecny podczas ogłaszania wyroku. Wyrok nie jest prawomocny. Bardzo prawdopodobne, że prokuratura okręgowa w Gdańsku złoży od niego odwołanie. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. To wszystkie informacje, jakie udało mi się odnaleźć. Nie jest to długi odcinek, ale sprawy mniej znane właśnie tym się charakteryzują, że źródeł jest mało, a podcast wychodzi krótszy. Dzisiaj jest Wielki Piątek, więc to chyba najlepszy moment, by złożyć Wam świąteczne życzenia. Niech ten czas będzie dla Was czasem odpoczywania i leniuchowania, bez żadnego pośpiechu i stresu. Byście mieli pełne brzuchy od smacznego jedzonka, a lany poniedziałek niech będzie dla Was łaskawy. No chyba że lubicie być totalnie przemoczeni, to wtedy szalejcie do woli. My słyszymy się po świętach. Życzę sobie i Wam spokoju, zdrowia i wszelkiej pomyślności. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.